Dark Souls cztery, nowa gra. Pójdę samurajem. Samuraj jak się patrzy. Dobra pokazówka, to pomijam.
Pokazówki, które można przyspieszyć, co plus.
O, tu będzie walka. A tu będzie walka. Nie, tu jest. O cholera.
O cholera!
Pająk. Co jest? Co się stało? Śniło mi się to po prostu. A. O, Estus. A, tutorial. No to go. O, boss pierwszy będzie. Będzie pierwszy boss. Chwila. Szefie, poczekaj. O, tym super umiejętnością go. Nara. Uhu. No jest. I teraz świat będzie? Jest. Nie no, na średnich to nawet nie, no Luxia jest. To to jest ognicho. Mapa. O cholera, ile tego jest.
O cholera!
Unfortunately for you, you are maidenless.
Aha, potrzebuję przewodnika. Pierwszy ziomek poważny, tam zawodnik stoi. Czy czajkę mogę zrobić? No poważnie wygląda zawodnik. Ja go z tego dobrego ataku za ten. Dobra. A tu boss jest! Strażnik drzewa. Pierwszy poważny zawodnik. No unikłem. Pół H P. Dobra. No nie mogę, no. Było. Nie, no co to za atak jakiś one-shotujący z dupy? Obszarowy. Dobra, zdodżowałem to, będąc idiotą. Martwą strefę jakąś. No ja też martwą mam strefę. No nie mogę, no. Uff. Już go miałem. O, teraz mogę? Nie mogę. Mogę, dobra. Ajajaj.
W twoich oczach widzę raj, a ja w sercu mi graj.
Ale się striggerował szybko. No nie wiem.
Nie, jakie to jest ciężkie, kurwa!
Dobra. Nie, czemu ten atak tyle bije i się nie da od tego uciec? Nie no, jakieś drzewo się zablokuje jeszcze, no. Nie, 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 nie zabij mnie, proszę. No muszę se... No co? No ale... Jak mi strzelił, ty. No nie mogę, no. Nie mogę. Gdzie tu jest ten letal? Nie, od tej strony też nie. Dobra, o, zdodżowałem to. To też.
Dobra, jest letal. Dobra, muszę sobie manę władować. Dobra, udało się. Nie? Mam cię! Yeah!
Ale go zakurwiłem!
Złota halabarda. I trzy tysiące dwieście dusz tylko? Ale słabe. Witam. Święty Mikołaj tam siedzi. Kup, sprzedaj. Ło. O cholera.
O cholera!
Zamek. O cholera, co jest? Obi-Wan Kenobi się tu pojawił mi. A nie, to baba.
Hello there.
Siema.
I am Melina.
Jak Jedi wygląda. O.
I offer you an accord.
Oka nie masz. No nie jest taka zła, mogę zaakceptować. Uuu, kunia będę mógł mieć. Uuu. O cholera. To jakiś ten, mocny oponent jest. Eee, odzyskam duszę.
Spierdalamy.
Albo miecz. O, ale sieknąłem. O kurde. Wybrał miecz. Dobra. Jest!
Ale mu wykurwiłem!
Daj miecz. Nie dał miecza, ale dał dusz. O jo.
Torrent's former master.
Dzwonek do duchów. Ile ona ma rąk? A, to pomaganie sobie, to ja nie chcę. Jest. Szybko zabiorę to. Co tu jest? Mapa. Dobra. I lota. E, nara. <laughs> Mapę mam. Pogrobna zachód. O ja pierdzielę. Ale to... Chwila, to tam więcej jest tego miejsca? Ja pierdzielę, gdzie mam jechać?